Siemka. Więc Aerox jest zrobiony. Ja jakbym mógł, to bym jeździł dokładnie w takim stanie, jak jest w tej chwili, bo dzięki temu wszystko jest widoczne. Jeżeli by gdzieś coś ciekło, to się łatwo dostać do tego. Jakby było coś spieprzone, to, to wiadomo co i jak. No tak, no to się go potem w te plastiki ubierze. To jest kiepsko. Cylinder wymieniony na ten yy, Stage sześć M K dwa, to jest chyba Street Racing. Ten, który był w Aeroxie ze złomu, którego kupiłem, czyli w nim oryginalnie, tylko przehonowany, od nowa złożony. Wał też jest ten sam, który był. Moim zdaniem to jest Doppler, ale może to jest też Yasil. Ciężko powiedzieć. W każdym razie pełen wał. Pompę musiałem wziąć też z, właśnie z tego, nie z tego silnika, yy, który wygrzebałem teraz na podmiankę. Skąd ja miałem tą pompę? No miałem drugą pompę, ale ciekła, widzieliście? I tak mi się wydaje, że to ona mi zepsuła stator. Że jak ta woda tam naleciała, to się zrobiło jakieś zwarcie. Tak mi się wydaje. I się spieprzyło. Bo kiedyś na tamtym y, wariatorze, znaczy na tamtym y, statorze i y, kuźwa. Na tamtym statorze i na tamtym magneto yy, było wszystko ok. Ładował. Może nie jakoś jak szalony, ale to działało. Bo to był właśnie ten ze złomu. A w tej chwili nie działa. Ło. Ale już teraz ten oryginał, który wsadziłem, którego w szorcie wam wrzuciłem, yy, działa. Wydech. To zrobię wam filmik z tego, co tutaj walczyłem, ale powiem wam, że zdjęcie tych blokad to jest masakra tutaj. Naprawdę. Albo trzeba mieć jakiś patent i technikę i doświadczenie, żeby to wyjąć. Albo takie, taka walka, jak ja odstawiałem tu przy użyciu różnych narzędzi. Yy, tak walczyłem, że w końcu sobie połamałem przewód giętki na, na tej frezarce, yy, którą miałem, i się wkurwiłem i kupiłem sobie Dremela teraz.
Także nie ma tego, co na, no, tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tego Chińczyka, kurde, jakiegoś dziwnego będzie w backupie leżał. A tutaj będzie Dremel teraz używany. Przewody, jak widzicie, są wsadzone oryginalne, tylko tutaj zamontowany yy, czujnik temperatury, ponieważ ten czujnik, ja myślę, że on jest sprawny, bo ja go kupiłem w zeszłym roku, ale myślę, że coś jest nie do końca dobrze już yy, zgodnie z wiekiem tutaj z yy, elektryką. Wprawdzie jak włączam, to się wszystko zapala, ale no nie chcę pokazywać temperatury. Poziom paliwa pokazuje, więc tutaj mi pokazuje temperaturę. No i wszystko jest złożone. Na asfalt wyjechać nie mogę, ale rundę tutaj po polnej drodze teraz dla Was odstawię. Także zakładam kamerkę na łeb, okulary i jadziemy. Żono, zostawisz mi otwartą furtkę? Bo chcę wyjechać. Dziękuję Ci bardzo. Dzięki. Dobra, jadziemy. Straszne wertepy. Ile obrotów?
Na razie gaźnik nie był regulowany. <coughs> Tak jak go kiedyś zdjąłem z tego Aeroxa ze złomu, tak on w tej chwili jest ustawiony dokładnie. Ale był na tym samym cylindrze, tylko że był stożek, a w tej chwili jest założony fabryczny filtr. Także troszkę się dławi. Coś mi słabo. Ale to musi się rozkręcić. Także tak widzicie, takie obroty były. Temperatura, no jeszcze jest zimny nawet. No, także trzeba by go troszkę nagrzać. Dopiero sobie rośnie temperaturka. Może jeszcze jedna runda. Zaraz pojedziemy. Łapię powoli temperaturę. Tam niech se sąsiad samochodem pojedzie. No to już tutaj bez specjalnego rozpędzania siedem dych już jechał. No ale widzicie, no z dobrym płynem to on się, kurde, nie chce zagrzać dobrze.
Fajne, ja lubię brzmienie Yasuni. A jeszcze się dusi troszkę. Do regulacji gaźnik. Myślę, że myślę, że chyba jest za bogato teraz po prostu na, na tym yy, na tym filtrze powietrza fabrycznym. Trzeba by troszkę z dyszą zejść, minimalnie. Także takie są moje teorie, zważywszy na to, że pali po prostu bez żadnego ssania, nie potrzebuje. No i taki zimny jest przez cały czas, to tak jak żeby był po prostu mocno podlewany paliwkiem. Teraz na wolnych obrotach się zagrzewa, a jak się zaczyna jechać, to się studzi. Także do demontażu kibel, do demontażu gaźnik i dyszę o trzy mniejszą. I tak. To tyle. Nara. A jeszcze zobaczmy, czy starter działa. No proszę. Działa. Dzięki, na razie, pa. Bateryjka raczej jest taka słaba w tej kamerce teraz założona, ale sfilmuję trochę, póki nie padnie kamerka. To dla was sfilmuję, jak tutaj walczę z gaźniczkiem. Zdjąłem go z filtra, zdjąłem go z króćca. I teraz rozkręcam dół, żeby się dostać do dyszy. W sumie to najlepiej by to było robić ręcznym śrubokrętem. Także nie bierzcie przykładu ze mnie. Proszę. Nie wiem, czy już jest ok. Jeszcze ta jedna śruba.
Dobra. Odkładamy. Teraz muszę iść po normalny śrubokręt. I skoro on pali bez ssania, to znaczy, że jest też za duża dysza niskich obrotów. No i zaryzykuję i tutaj widzę, że jest osiemdziesiąt pięć dysza. To zmniejszę też dyszę yy, wysokich obrotów, dyszę główną. Także idę po śrubokręt, wykręcam i bierzemy komplet dysz i dajemy trochę mniejszy. No tutaj to jest locha wsadzona na ssanie, sześćdziesiątka. Wielka. A tu osiemdziesiąt pięć, także no bogato. Patrzcie, nie patrzyłem w te yy, od Keihina w te dysze, a tutaj mam w cholerę tych wszystkich końcówek. W pytkę. Wcale nie musiałem kupować, bo po prostu mam do diabła i ciut ciut. No więc niestety głupi dwa razy płaci. Tutaj mam oryginalne Dellorto, więc zaraz też będę to ssanie usiłował zmodyfikować, bo na razie jest za ciasno. A, ja już wiem, dlaczego mi tak źle jechał i dlaczego było za bogato. Bo ja mam cały czas ssanie otwarte. No to pięknie. To na razie nic nie będę kręcił i zmieniał dysz, póki nie wypróbuję bez ssania. Kurna. Nie zwróciłem uwagi, że, że zostawiłem otwarte ssanie. No to się nie dziwię, że się dławił. No to brawo ja. No dobra, to teraz tak. Muszę to wykręcić. Zdjąć obydwa króćce. Czy ja mam ten śrubokręt? Miałem go przed chwilą. Tam go położyłem. Tu jest. Widzicie, człowiek, kurde. A wy się pytacie, dlaczego ja tak wolno robię? No robię tak wolno, bo jak widzicie i tak kurde, <laughs> sam dla siebie robię i się mylę. I nie robię tego wcale tak, jak powinienem. Dobra, czyli to składam na razie, bo się okazuje, że niepotrzebnie na razie to robiłem, bo zesrane ssanie jest zaciągnięte. A to ssanie muszę jeszcze trochę zmodyfikować, bo jest za mocno się naciąga i za krótki ruch ma.
Dobra, tu skręcanie to na razie Was nie interesuje, przypauzuję, bo bateria wdycha.